W celu ochrony interesów uczestników badań klinicznych w Polsce powstał Fundusz Kompensacyjny Badań Klinicznych. W przypadku uszkodzenia ciała lub rozstroju zdrowia w wyniku udziału w badaniu klinicznym, uczestnikowi badania klinicznego przysługuje świadczenie kompensacyjne. Wprowadzono obowiązkową, prowadzoną wspólnie przez wszystkie kraje Unii Europejskiej, ocenę bezpieczeństwa toczących się badań klinicznych. Każda nowa substancja wprowadzona w badaniu klinicznym zostaje objęta nadzorem przez wybrany kraj. Staje się on odpowiedzialny za ocenę wszystkich pojawiających się działań niepożądanych przez cały proces rozwoju takiej substancji. To zadanie ma zwiększyć bezpieczeństwo uczestników badań klinicznych w Unii Europejskiej. Czy wiesz, że pacjent poszukujący informacji o prowadzonych badaniach klinicznych może wyszukać badania dotyczące poszczególnych schorzeń? Informacje na temat założeń badania, dane głównego badacza oraz ośrodka, w którym dane badanie jest prowadzone, znajdziesz w publicznym module Systemu Informacyjnego Badań Klinicznych CTIS. Interfejs użytkownika jest dostępny we wszystkich urzędowych językach Unii Europejskiej, w tym po polsku.